Siema, tutaj ja, Andrzej. Chciałem wam powiedzieć, że... Że chuj, nie wiem, co chciałem powiedzieć. Zabiłem kanibala jakiegoś. Z- Przetworzyłem jego na lody. Ale jest smaczny, taki waniliowy posmak. Mojego kolegi nie ma, bo wyszedł na polowanie na... na... Będzie polował na jelenie. Ładny. Ogólnie to polecam przetwarzanie kanibali na lody. Czy ja sam siebie powinienem przetworzyć?